Rywalizacja sportowa to rywalizacja sportowa, natomiast dzisiaj też spotkaliśmy się z ważnego powodu, z racji tego, że ten turniej jest elementem uczczenia pewnej tradycji związanej z naszymi przodkami, dlatego warto również o tym pamiętać. Natomiast wiadomo, że sport, wszystko jest ważne, ale sport w życiu jest najważniejszy. Przede wszystkim domyślam się, że również dla Państwa. Także życzę przede wszystkim również przy następnych turniejach, następnych rywalizacjach dużo satysfakcji, dużo treningu, dużo potem sukcesów, godnego reprezentowania waszych szkół. A jeżeli chodzi o dzisiejszy turniej, gratuluję gospodarzom. Jak widać, nie byli zbyt gościnni dzisiaj w murach tej szkoły, ale mieli, jak zakładam, tego szóstego zawodnika, bo chyba po pięciu graliście, więc trudno było pokonać dzisiaj z pewnością gospodarzy, ale myślę, że na innym gruncie już nie pójdzie im tak dobrze i życzę wam również tego, żebyście przede wszystkim w swoich drużynach mieli wielką radość z uprawiania sportu, bo to jest najważniejsze. I gratuluję uczestnictwa i oficjalnie można powiedzieć, że dzisiejszy turniej w intencji pamięci żołnierzy wyklętych zorganizowany w szkole podstawowej numer 12 uważam za zamknięty. Do zobaczenia za rok.